Jeżeli byś chciał, to wtedy
Słychać mnie, tak? Bardzo dziękuję pani doktor. Tematem mojego dzisiejszego wystąpienia będą predyspozycje do wykonywania pracy wysoko zrutynizowanej w kontekście jakości życia, o czym mowa jest na dzisiejszej konferencji. No i teraz pytanie, czym właściwie te predyspozycje są, bo jest to temat bardzo szeroki. To w skrócie, żeby powiedzieć, czym te predyspozycje są, są wtedy, kiedy dana osoba jest w stanie wykonywać dane zadania przy niższych kosztach psychologicznych. Czyli mamy dwie osoby, które mają wykonać przemówienie publiczne, tak jak ja teraz. I dla jednej osoby może to być coś całkowicie normalnego, może po takim wystąpieniu wystąpić na kolejnej konferencji, jeszcze kolejnej, jeszcze kolejnej, tak jak czasami robią to politycy. Natomiast druga osoba może wykonać to przemówienie publiczne, ale u niej to się wiąże z bardzo dużymi kosztami psychologicznymi, stresem, czy w dłuższej perspektywie z wypaleniem zawodowym. To jest często pułapka rozmów kwalifikacyjnych. Czasami dana osoba nie ma całkowicie predyspozycji do wytrzymania silnego stresu, ale może to zrobić przez krótkotrwale. Ma mniejsze zasoby energetyczne z tym związane. I możemy mieć dwie osoby na rozmowie kwalifikacyjnej, która trwa powiedzmy 30 minut. Obie osoby wypadły znakomicie, po czym jedna osoba jest w stanie pracować na wysokich obrotach w stresie do końca dnia, natomiast druga może wyjść z sali i paść, tak? I więcej już do końca dnia nie móc w stanie wykonać niczego sensownego. Pierwsza ma predyspozycję, druga predyspozycji nie ma. No i teraz przechodząc do pracy, predyspozycji do pracy wysoko zrutynizowanej, najpierw trochę o samej pracy. Tu jest na slajdzie liczba 49%. Tyle mniej więcej we współczesnej gospodarce jest stanowisk pracy, które są wysoko zrutynizowane. W Polsce jest to 7 milionów 300 tysięcy miejsc pracy. Inna sprawa, że już nawiązując do poprzedniej prezentacji doktora Nowakowskiego, który mówił o sztucznej inteligencji, jest to praca, która może w bardzo łatwy sposób, przynajmniej takie są założenia, zautomatyzowana. Czyli sztuczna inteligencja może tę pracę wykonywać za nas. Mogą w przyszłości tą pracę wykonywać roboty czy boty.
No ale czy tak, czy tak, znaczy już teraz część tej pracy wykonują boty, jak czasami na call center, no ale czy tak, czy tak jest to melodia przyszłości jeszcze mimo ambitnych założeń sztucznej inteligencji, automatyzacji, to jeszcze długo, długo tą pracę będą wykonywać ludzie. I takim prototypem pracy wysoko zrutynizowanej, no od razu każdemu, prawie każdemu oczywiście to się kojarzy, jest praca w fabryce. Tak jak 100 lat temu, za czasów jeszcze Taylora, ludzie wykonywali w fabrykach dosyć powtarzalną pracę, powtarzali te same czynności. No dzisiaj to się niewiele różni, poza tym, że część tej pracy wykonują za nas, za ludzi maszyny. Przy użyciu maszyn jest wykonywana ta praca. Pracą wysoko zrutynizowaną jest również praca w urzędzie, gdzie pracownicy wykonują tę pracę według z góry założonych procedur, ale jest to również praca w technologiach, często nawet project managera, gdzie we współczesnych korporacjach często tak naprawdę praca project managera wiąże się z wykonywaniem z góry założonych procedur, czy z góry założonych procesów. I tak naprawdę niewiele jest tam kreatywności dla danej pracy. A na przykład też pracą wysoko zrutynizowaną jest na przykład praca w pit stopie Formuły 1. No, kiedy tam wjeżdża formuła, mechanicy muszą bardzo szybko wymienić opony, nalać paliwa, dokonać drobnych napraw w ciągu, nie wiem, czasami 10 sekund. No to jest ekstremalnie zrutynizowana praca, powtarzanie tych samych czynności z ogromną precyzją. I dzisiaj przedstawię krótko, <laughs> nie będę przedłużał, kilka wyników moich badań. Tutaj są takie wstępne badania. No, wraz ze wzrostem stopnia rutynizacji pracy pogarsza się bilans emocjonalny pracowników. Tutaj rzadsze są emocje pozytywne, częstsze negatywne u tych pracowników, którzy wykonują taką pracę. Wzrasta poczucie osamotnienia. No i co ciekawe, nie zmniejsza się przeciążenie poznawcze. Z założenia, wykonując powtarzalne czynności, to przeciążenie poznawcze powinno być mniejsze. Natomiast ono się wcale nie zmniejsza. I zwiększa się chęć zmiany pracy u osób wykonujących pracę wysoko zrutynizowaną. Zamiast podwyżki zmianę charakteru pracy wybrało 42% osób w stosunku do 28% wykonujących pracę niezrutynizowaną. To badanie zostało zrobione na 732 osobach pracowników, na pracownikach korporacji. I teraz jest pytanie, jak w ogóle sprawdzić, czy ktoś ma predyspozycję do pracy wysoko zrutynizowanej. Tutaj chciałem podkreślić, że rozmawiamy o, znaczy przynajmniej ja mówię, nie o pracownikach, którzy tworzą własne rutyny, tylko o pracownikach, którym rutyny są narzucone, czyli procedurami w firmie na przykład. I tutaj wykorzystałem do stworzenia modelu model temperamentu profesora Eliasza, wieloletniego rektora naszej uczelni SWPS. Transakcyjny model temperamentu Eliasza polega na tym, że trzy czynniki, temperament, osobowość i środowisko, wzajemnie oddziałują na siebie. Każdy ten czynnik może wpływać na inne. I tutaj w moim modelu zamiast jako zmienne dla temperamentu, tutaj wykorzystałem reaktywność. Reaktywność jest to główny wymiar dla temperamentu. Charakteryzuje ona się tym, że siłą reakcji na bodźce emotogenne. I w skrócie można, jeżeli na przykład chcielibyśmy sprawdzić, czy dana osoba jest nisko czy wysoko reaktywna, możemy trzasnąć drzwiami niespodziewanie. Jeżeli ta osoba podskoczy, to znaczy, że jest wysoko reaktywna, jeżeli siedzi spokojnie jak cyborg, to jest nisko reaktywna. Osoby wysokoreaktywne również mają mniejsze zasoby psychoenergetyczne, ale osoba wysokoreaktywna bardzo szybko pobudza się kiedy ma do wykonania zadanie, bardzo szybko jest pobudzona, bardzo szybko wpada na wysokie obroty, ale bardzo szybko się spala. Natomiast osoba niskoreaktywna jest w stanie żeby wykonać daną pracę, bardzo wolno się rozkręca, wręcz jest leniwa na początku, ale na znacznie dłużej jej starczają te zasoby energetyczne. Dla osobowości, zmienną dla osobowości był styl aktywności. Tutaj wykorzystałem teorię profesor Wieczorkowskiej z Uniwersytetu Warszawskiego. W skrócie wyróżnia ona dwa typy stylów: osoby punktowe, osoby przedziałowe. Osoby punktowe zazwyczaj wykonują tylko jedną czynność równocześnie, osoby przedziałowe są w stanie wykonywać kilka czynności równocześnie, ale wiąże się to z niższą precyzją, natomiast jako pozytyw z większą adaptacją do zmian. Zmiennymi wyjaśnianymi w moim modelu były bilans emocjonalny, przeciążenie poznawcze i poczucie osamotnienia, które zostały zamienione na jedną zmienną koszty, no i chęć zmiany pracy. No i co się okazało? Największe predyspozycje do pracy wysoko zrutynizowanej mają, czyli ponoszą najmniejsze koszty psychologiczne, to są osoby To są niskoreaktywni przedziałowcy. Oni mają największe predyspozycje zarówno do pracy wysoko zrutynizowanej, jak nisko zrutynizowanej. Natomiast najwyższe koszty ponoszą wysokoreaktywni punktowcy. Tutaj badanie zostało wykonane na 732 osobach. Jeżeli chodzi o chęć zmiany pracy, najwięcej osób chciało zmienić pracę wśród wysokoreaktywni punktowcy, oni prawdopodobnie z powodu przeciążenia, i niskoreaktywni przedziałowcy, oni prawdopodobnie z powodu niedociążenia. Ciekawa rzecz, która wynikła w trakcie badań nad predyspozycjami do pracy wysoko zrutynizowanej. Tutaj pracowałem nad metodologicznymi problemami związanymi z samoopisem i z porównywaniem danych. W badaniu wzięła udział próba 5880 osób. Wyglądała tak, że najpierw pracownik dokonywał samooceny, następnie oceniało go trzech bliskich współpracowników z działu czy z korporacji, w której on tą pracę wykonywał. I wyniki badań były dosyć interesujące z tego względu, że przyjaciele czy współpracownicy ocenili tych pracowników kompletnie przeciwnie niż oni ocenili się sami. Tutaj badałem elastyczność i skrupulatność. Tutaj można zobaczyć, że niebieskie, po lewej stronie niebieskie to jest to, jak się oceniali, jeżeli chodzi o elastyczność pracownicy, a zielone to jest to, jak zostali ocenieni przez innych. Znaczy, to by się zgadzało, bo na przykład ja jestem chyba w tej grupie. Jak rozmawiam z moją żoną, to jestem bardzo elastyczny i jestem spontaniczny i jestem tego pewny. Natomiast moja żona się tylko śmieje z tego, tak? Jeżeli to słyszy. Natomiast jeżeli chodzi o skrupulatność, to jest na odwrót. Uważamy, te 5000, znaczy ci pracownicy w badaniach uważają się za dużo mniej skrupulatnych niż oceniają ich inni. Kolejnym interesującym wynikiem tego badania jest to, że to kobiety, ocena kobiet jest dużo bliższa prawdy niż mężczyzn. No, są bardziej realne w samoocenie, natomiast mężczyźni, co często widać, są bardzo pewni siebie i u wielu no, to nie idzie za tym nic, a kobiety są w stanie ocenić się bardziej realnie. I I no, właściwie już kończę, tak? Nie przedłużam, bo za chwilę obiad. <laughs> Po co to właściwie te badania nad predyspozycjami w kontekście jakości życia? No, jeżeli ktoś nie posiada predyspozycji do wykonywania danej pracy, to ponosi wyższe koszty psychologiczne, a za tym idzie to, że popełnia dużo więcej błędów w pracy. A jeżeli popełnia dużo więcej błędów w pracy, no to ma to wpływ na zysk firmy, która no, musi więcej płacić odszkodowań, jak na przykład ostatnio dyskonty spożywcze. No praca, jeżeli chodzi o etykietki, dosyć głośny temat, przyklejanie etykietek z cenami. No nie ma ich, albo są błędne. No praca jest prosta, powtarzalna, wysoko zrutynizowana. No nie wiem, może, zadaję tylko pytanie, może jest to spowodowane brakiem predyspozycji, tak? Te osoby dosyć szybko w tej pracy się spalają. Czyli ma to przełożenie na zyski firmy. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o jakość życia, no jeżeli taki pracownik wykonuje pracę niezgodną ze swoimi predyspozycjami, no to objawia się to w dużo wyższą częstością negatywnych emocji, stresem, który w dłuższej perspektywie objawia się wypaleniem zawodowym. No taka osoba jest mniej szczęśliwa, ma później bóle psychosomatyczne, jeżeli możemy to tak nazwać, tak? No jej jakość życia jest dosyć niska. No i tyle. Jeżeli chodzi o przyszłość, na pewno warto uwzględnić w takich badaniach nad pracą wysoko zrutynizowaną to, czy czynnik kontrolowalności otoczenia, bo niewątpliwie pracownicy dużo bardziej lubią czy ponoszą mniejsze koszty, wykonując własne rutyny stworzone przez siebie niż przez kogoś. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie doktorze, za tą fascynującą prelekcję. Ja się usiłowałam odnaleźć w grupach statystycznych prezentowanych w badaniu, ale jeszcze muszę pomyśleć głębiej. No na pewno jestem kobietą.